Cześć, witajcie. Po ostatnim filmiku, jaki nagrałem, miałem atak chorobowy. Dopadły mnie głosy. Także o 21 później wziąłem leki i po 2 godzinach mi przeszło. Teraz jestem w sypialni, nagrywam w sypialni. Jest za 8, 21. Leki już wziąłem. I ogólnie na dzień dzisiejszy bez żadnych głosów i innych rzeczy. Słuchajcie, z tą chorobą to jest tak, że bywa czasami, że ona przyciśnie, że leki nie pomogą. Ogólnie rzecz biorąc, to leki pomagają mi, bo nie mam psychozy. Nic się w tym kierunku nie dzieje, ale pewne objawy jak głosy i takie rozbicie, gdzie przychodzą jeszcze lęki, taki niepokój, gdzie to mnie dosyć bardzo upośledza, dosyć mocno. Dopiero po 2 godzinach mi te objawy przeszły po ostatnim filmiku. No i pozbierałem się tak jeszcze po godzinie, wszystko się unormowało, że tak powiem. Było w miarę normalnie. Także, no słuchajcie, no czasami tak jest i nie mam na to wpływu. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Niby nie biorę żadnych używek, nie piłem też alkoholu, nie osłabiłem działania leków, a te objawy po prostu się zdarzają. I wtedy tak naprawdę nie wiem, co robić. Czy położyć się do łóżka, przeczekać, czy po prostu zaczekać, kiedy mi przejdzie. Ale jest tak, że boję się wyjść na zewnątrz i mam lęki. I to mi bardzo dokucza. <clears throat> Teraz nagrywam z innego miejsca, bo jestem w sypialni.
Siedzę w fotelu. Mam tutaj różne swoje powerbanki, inne rzeczy, tablety, bo jak się kładę spać, to często coś tam oglądam, patrzę. No i tak pierwsza po pierwszej w nocy staram się zasnąć. Tak to wygląda u mnie. Jest ze spaniem, chociaż ostatniej nocy zasnąłem dopiero koło 4 rano. Spałem dosyć długo, z przerwami, bo się budziłem. Także ze snem też nie jest zawsze najlepiej. Czasami mam dobry sen, a czasami sen jest po prostu przerywany. Pogoda jak na razie dzisiaj nie pada, chociaż było ostatnie dni deszczowo. No taka jesienna pogoda w Anglii. Śniegu jeszcze nie było, przymrozków jeszcze nie było, także nie jest źle. Ogrzewanie w domu działa, także jest dobrze. Co tu więcej powiedzieć o tej chorobie, słuchajcie. Na pewno, że jest przewlekła. To w 100% mogę to powiedzieć, że jest przewlekła. No i leki trzeba brać, bo nie ma wyjścia z tej sytuacji. Oczywiście najlepiej to podtrzymujące dawki, żeby nie brać za dużo, ale tak, żeby nie dochodziło do psychozy. To jest, załóżmy, bardzo ważne. Dzisiaj dzień spędziłem w domu. Coś tam porobiłem sobie na MacBooku. Popisałem na Discordzie. Porozmawiałem z ludźmi. Ludzie też mają różne problemy. Niektórzy pracują i mówią, że nie dają rady już, nie wytrzymują. Mają stresującą pracę, pracują na nocki, także nieraz przysypiają. No takie się historie zdarzają, słuchajcie.
No. Większość to jest na rentach, na zasiłkach, a są tacy, co na utrzymaniu rodziców i nic nie mają. Także ja to się w swoim życiu trochę postarałem, bo dzięki temu, że pracowałem, że szedłem do pracy, nabyłem praw do świadczeń i teraz mogę sobie spokojnie żyć bez większych problemów. Także nie muszę szukać pracy, bo mam dobre świadczenia, z których po prostu mogę godnie żyć. Ale nie zawsze tak było dobrze, bo po prostu pracowało się w najgorszych pracach i ja nie mówiłem, że choruję. Po prostu szedłem jako zdrowy człowiek i musiałem ze zdrowymi ludźmi pracować w bardzo ciężkich pracach, gdzie ja robiłem 72 godziny w tygodniu. Pracowałem po 12 godzin, 6 dni w tygodniu. To wychodzi 72 godziny, gdzie było mokro, zimno, ciężka praca i dawałem radę. No ale słuchajcie, wtedy byłem młodszy. Miałem tej więcej siły i energii w sobie, żeby coś zrobić. Także jak jesteście młodzi jeszcze, to jeszcze coś możecie zrobić. O ile nie macie żadnych objawów chorobowych po lekach i się w miarę dobrze trzymacie. Także warto czasami coś zadziałać i coś porobić w swoim życiu, żeby się wtopić w ten system, uzyskać świadczenia i później sobie normalnie żyć. Ja pracowałem, ale już miałem później w pracy objawy chorobowe. Po prostu tak było, że rzucało mi się na oczy, traciłem ostrość wzroku, inne rzeczy. Byłem rozbity, czułem niepokój, lęk i z takimi objawami już nie mogłem pracować. Także Na dzień dzisiejszy nie wiem, co by było, gdybym poszedł do pracy. Może bym dał radę. Może by znowu wróciły objawy. Trudno jest mi powiedzieć. Także tego nie powiem. No ale nie muszę, bo mogę normalnie żyć. Czekam bardzo teraz do tego wyjazdu do Polski. Lecę samolotem, Ryanairem. Także nie mogę się doczekać, kiedy znów będę w Polsce, żeby spotkać się z rodziną. 1,5 roku nie byłem, także teraz <clears throat> dobry czas na święta, żeby się spotkać, posiedzieć trochę, spędzić ten czas razem i później tutaj wrócić. No bo kiedyś mi babcia mówiła, to jak masz te zasiłki chorobowe, to wracaj do Polski. Ale taka sytuacja jest, słuchajcie, że oni mi płacą tylko dlatego, że ja mieszkam tutaj. Bo gdybym wrócił, już by mi nie płacili. Po prostu kraj, w którym bym był, powiedzmy w Polsce, to oni musieliby mi płacić świadczenia. A wiemy, jakie są zasiłki stałe w Polsce, jaka jest renta. To niestety, ale sam bym za to się nie utrzymał. Potrzebowałbym pomocy rodziny. A już jestem coraz bardziej starszy, to też wszystkiego zrobić bym nie mógł. No i też z podjęciem pracy byłoby ciężko. Także choroba dosyć mocno ogranicza pewne sprawy. Oczywiście, kiedy jest się młodszym, to można więcej. Niby, słuchajcie, wraz z wiekiem, jak jest się starszym, to choroba odpuszcza. Tak niby jest, że ona jest troszeczkę słabsza. Ale z czasem przychodzą inne problemy, efekty po lekach ubocznych.
Efekty uboczne po lekach. No i człowiek musi się borykać z innymi problemami. Także dopóki jest w miarę dobrze, słuchajcie, to z tego trzeba się cieszyć i to uszanować, bo przychodzą czasami gorsze dni i ciężko, ciężko jest naprawdę, bo człowiek jest bardzo mocno rozbity. W Polsce spędzę czas z rodziną, może odwiedzę znajomych, kolegów, może koleżankę spotkam. Nie wiem. To się wszystko okaże, jak pojadę. Ale już na dzień dzisiejszy bardzo chętnie bym miał ochotę być w kraju. Ostatnio dosyć mocno złotówka stoi, bo funt kosztuje 4 zł 79 groszy, 4,80 na Revolucie, nawet 5 zł nie ma, także złotówka mocno stoi. No ale trudno, będę musiał wymienić. Ja używam, słuchajcie, Revoluta. Po prostu mam wyższe stawki na wymianę i po prostu płacę później kartą w Polsce. Oczywiście jakąś część gotówki sobą wezmę, tam wymienię na złotówki, ale nie dużo, bo wszędzie w Polsce można płacić kartą, także z tym nie ma większego problemu. Będę na Sylwestra w Polsce, także nie wiem, pewnie z rodziną go spędzę. Dobry to będzie czas na pewno. Wyrwać się trochę stąd i po prostu spędzić czas z rodziną. To dobrze mi zrobi. Muszę pamiętać tylko, żeby wybrać leki, żeby leki zabrać ze sobą, żeby mieć. Nie zapomnieć się spakować, wszystko wziąć to, co jest dla mnie potrzebne i lecieć.
Także nie lecę sam, bo lecę z koleżanką. Ona też tym samym lotem leci. Mamy obok siebie siedzenia. Później tylko już w Warszawie się rozstajemy. Ona jedzie z kolegą, a ja po prostu busem będę jechał do Białegostoku. A z Białegostoku po prostu zamówię sobie Bolta i Boltem już zajadę do domu. Już tak raz robiłem. No trudno, zapłacę, ale dojadę. Chyba że byłby autobus, jak przyjadę zaraz i mógłbym autobusem też dojechać do Łap, a z Łap po prostu taksówko 5 km do mnie na wieś. No i tak, słuchajcie, dzisiaj było dosyć fajnie, bo koleżanka przyprowadziła pieska, taki mały piesek, nie wiem, może wstawię zdjęcie jako główne tego pieska. Taki fajny mały piesek. Był trochę z nami pocieszny, bardzo fajny. Kupiliśmy dla niego karmę mokrą oraz suchą. Zjadł. Miał zostać u nas na dłużej, ale koleżanka zaprowadziła go do właściciela i już teraz w domku go nie ma. Fajny, fajny mały piesek, taki typowo pokojowy. Bardzo fajny, biały. Także dzisiaj było nawet trochę wesoło. No bo słuchajcie, nalałem sobie zupy, żurek i on mi ten żurek chciał zjeść. Na ławie postawiłem na to ławę i ten żurek chciał jeść, ale daliśmy mu karmy i zjadł karmę. Także było dosyć fajnie. No i co, słuchajcie. Bierzcie leki, dbajcie o siebie i bądźcie dobrej myśli, że po prostu jeżeli teraz jest źle, to przyjdą dni, że będzie lepiej. Nie ma tak, że jest cały czas niedobrze, cały czas jest źle. Przychodzą dni, że jest po prostu lepiej.
Lepiej ze zdrowiem, lepiej z samopoczuciem i czasami nasze życie inaczej wygląda i lepiej się po prostu toczy. Także dbajcie o siebie, nie przejmujcie się i bądźcie dobrej myśli. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, czołem.